Cześć, witam serdecznie. Mamy szóstą trzydzieści rano, z tej strony Mirek Kamieniarz. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykuwam litery. Zobaczycie praktycznie cały proces tworzenia takich liter. Także zapraszam do oglądania. Zostaw lajka, zostaw subskrypcję. Do zobaczenia na zakładzie. Pozdrawiam. A i jeszcze oczywiście, bo bym zapomniał, pokażę Wam, jak pięknie pracuje moja maszyna do drukowania, czyli ploter. Także też to ciekawie wygląda, jeżeli się na to pewnie pierwszy raz patrzy. Także jedziemy. Mamy tablicę granitową, więc bierzemy się do pracy.
A więc tak, zerwało połączenie w nagrywaniu przy kuciu. Ja bardzo się starałem, żeby fajnie wyszło, no ale niestety nie, <laughs> nie, nie jest nagrane. Będzie jeszcze na pewno nie jedna okazja i nagram Wam, jak się kuje te litery. A jeżeli chodzi o już wykute litery, wyglądają właśnie tak. A jeżeli chodzi o litery, które są pomalowane i jeszcze folia nie jest zdjęta, wyglądają tak. No i literki, które już są pomalowane, wykute, folia ściągnięta, wyglądają tak. Teraz sami ocencie, czy ta robota jest coś warta. Oczywiście pokażę Wam jeszcze y, cały nagrobek, który jest skończony i on będzie wyglądał tak.
No i po robocie. Robota skończona, jak widzieliście. No i co? Daj łapkę w górę, subskrybuj, obserwuj po więcej i do zobaczenia w następnym odcinku.